Cześć, witam Was w pierwszym filmie w nowym roku. I jest to rok, w którym przekonamy się, czy może być jeszcze gorzej. Dzisiaj w każdym razie postanowiłam zrobić coś, o czym myślałam już kilka miesięcy temu, kiedy nagrywałam któryś z kolei film z serii o AliExpress. Jest to anty haul właśnie z tamtej strony, bo czasami wśród tych w miarę ciekawych rzeczy trafiam na takie dziwne rzeczy, że stwierdziłam, że zasługują one na swój własny film. Po pierwsze mamy dozownik na mydło w kształcie nosa. Ociekającego smarkami nosa, znaczy się, bo cała jakby jego filozofia istnienia polega na tym, że naciskamy na nos i te smarki, czyli to mydło, trafia na nasze ręce. Teraz pomyślałam, że to w sumie byłoby praktyczne, gdyby te gluty, które mam dostać, gluty trolla od Magical Suitcase zaległe, gdyby one faktycznie były mydłem i wtedy można by je wpakować do tego nosa, tylko on musiałby być bardziej zielony i naciskamy na nos i mamy faktycznie, faktycznie są to smarki trolla, ale faktycznie jest to mydło i faktycznie są one z nosa. Genialny pomysł na biznes. Niemniej zawsze przy produktach właśnie zastanawiam się, jaki jest cel istnienia, jakie było założenie, bo produkt jednak dla kogoś powstaje. A więc ten produkt powstaje dla kogoś, kto ma bardzo taki prymitywny humor, prymitywne poczucie humoru. To wcale nie znaczy, że to jest to mało inteligentna osoba, bo nierzadko e, takie poczucie humoru mają też e, ludzie inteligentni, tylko no, poczucie humoru jest sprawą indywidualną. Natomiast <laughs> no, dla mnie to jest anty-anty, absolutnie. E, kolejna rzecz jest jeszcze dla zabawniejszych ludzi, dla tych, którzy ewoluowali wyżej niż ci, których bawi nos ze smarkami, czyli z mydłem. Tym razem mamy zaparzaczkę do herbaty w kształcie kupy wystającej z tyłka. I tak sobie pomyślałam, że to też nie jest znowu taki zły pomysł, bo wyobraźmy sobie, że zapraszamy na herbatkę znajomych i wszystkim podajemy w kubkach z jakimiś ładnymi zaparzaczkami. I tak na przykład to jest moja zaparzaczka kupiona w Tigerze chyba rok temu. Korzystam z niej teraz, ponieważ skończyły mi się moje jednorazowe Zaparzaczki z AliExpress i czekam na kolejną dostawę, więc mam mojego kotka, tak? Więc dajemy znajomym herbatkę z takimi zaparzaczkami. A temu, kogo nie lubimy, dajemy kupę. Ewentualnie jest to też sposób na herbatkę z teściową, bo można też teściowej tak zaparzyć herbatkę. Myślę, że efekt potęguje się tym bardziej, im bardziej brązowa jest herbata. W następnej kolejności mamy produkt, który wciąż pozostaje w zgodzie z tematyką analną, gdyż mamy podajnik na chusteczki w kształcie pluszowego tyłka. Tutaj to dopiero trzeba mieć już niesamowite poczucie humoru, żeby korzystać z takiego urządzenia. Z drugiej strony jednak no i są zabawne dla dzieci, bo wśród tych e, wersji tego podajnika na chusteczki są takie wiszące małpki w samochodach, więc przynajmniej można by mieć jakby większe szanse na to, że dzieci, które się upaskudzą żarciem w samochodzie na przykład, tak, czy czymkolwiek innym, to chętniej sięgną po te chusteczki i się wytrą, no bo wyjdą małpce z tyłka. Teraz przechodzimy do kultury, ponieważ dochodzimy do koronek. Koronki jako takie to z założenia są eleganckim materiałem i z nimi można zrobić tak, żeby było albo świetnie, albo chuj. Ale w tym przypadku jest jeszcze gorzej, bo to są, nie wiem, obrusy na przedmioty codziennego użytku i one mają by ozdabiać, osłaniać, ale poza tym są jeszcze mega niepraktyczne. Weźmy na przykład ten pierwszy obrus. Jest to koronkowy, odporny na kurz protektor kwiatowy na pralkę. Za każdym razem, gdy chcesz użyć pralki, musisz to dziadostwo podnosić. Nie, dobra, to po prostu bez sensu. Ale to i tak nie najgorsze, bo dalej mamy ochraniacz na telewizor, gdzie takie coś, wydaje mi się, że i tak w wielu polskich domach i rosyjskich było od lat wykorzystywane, powiedzmy. Tylko że w tych wersjach praktycznych to ten ochraniacz, ta koronka, która jest na telewizorze, przynajmniej nie zasłaniała telewizora, a tutaj zasłania połowę ekranu.
Niemniej możemy podejść do tego od strony praktycznej, to znaczy e, takiej wielkości obrus na telewizorze też nada się na stół, więc jakby coś z tego można zrobić. Ale kolejne mają jeszcze e, większe zastosowanie, bo są to koronkowe obrusy na mikrofalówkę i lodówkę z kieszonkami po bokach. Nie wiem, po co te kieszonki, bo nie wiem, e, jakie są podstawowe e, przedmioty, które potrzebne są przy lodówce, czy też przy mikrofalówce i nie mogą znaleźć się na mikrofalówce ani na lodówce na wierzchu, a muszą w tych kieszonkach, no ale są przynajmniej kieszonki. Ale jeżeli myśleliście, że e, widzieliście już wszystko, to przedstawiam Wam pokrowce na toaletę. Nie tylko będziecie mieli piękną koronkę, jeszcze może z jakimś wyszywanym kwiatem w trzy D na desce, ale jak podniesiecie deskę, to posadzicie tyłek na materiale. I to na koronce. I no nie wiem jak w niektórych domach, ale nie zawsze użytkownicy toalety mają to precyzyjne oko, że trafią do toalety. Czasami jakby ty, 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 naokoło tak zostaje troszkę. A niektórzy to nawet włażą na deskę, aby e, załatwić swoje potrzeby, bo nie chcą mieć kontaktu z e, deską, tak? Myślałam kiedyś, że to jest e, jakaś fikcja, aż do momentu, jak w e, ubikacji publicznej zauważyłam odbite buty na desce. Bo zastanawiałam się, jak to możliwe, że w toalecie damskiej um, Te kwiatki, że tak się wyrażę, są w takich różnych miejscach pozostawione. Oczywiście nikt po sobie oczywiście też nie sprząta, tylko zostawia to jedynkę i dwójkę, gdzie popadnie. A ja po prostu zastanawiałam się, jak to jest fizycznie możliwe. No aż w końcu zobaczyłam te odbite buty, to już wiedziałam, jak to jest możliwe. No ale może tutaj komuś się wydawać, że jest taki pokrowiec na toaletę, to będzie jakby to czystsze, ale prawda jest taka, że to będzie jeszcze brudniejsze, <laughs> bo ta jest tyle zarazków w toalecie. A taki materiał to chyba trzeba by co drugi dzień prać co najmniej, żeby to było czyste. Więc no sorry, ale w tym przypadku to ja już naprawdę nie widzę najmniejszego sensu istnienia tego czegoś. Ok, teraz przejdziemy do mody i na pierwszy strzał mamy te oto przepiękne buty. trzysta siedemdziesiąt trzy złote. Fetyszowe buty na osiemnastocentymetrowej szpilce. Co zrobić, żeby to miało sens? Tak się zastanawiam, bo jak tą stopę tam włożyć i utrzymać, bo nawet nie chodzi mi o to, żeby na tym stanąć, bo jak ktoś na tym stanie, to ja jestem pełna podziwu, ale żeby w ogóle tą stopę tak włożyć do tego buta i wytrzymać w tym kilka minut. W ogóle jak, jaki to jest fetysz, żeby komuś się podobało coś takiego? <laughs> Ale przed nami jest kolejny but, który, tak jak mówiłam, jak mamy jakiś produkt, to ja się też zastanawiam, jakie jest praktyczne jego zastosowanie, dla kogo ten produkt został zrobiony. I w tym przypadku to ja nie wiem dla kogo. Bo mamy kozaki na dość wysokiej szpilce, cienka jest podeszwa, nie jest ocieplany ten but jakby przy stopie, czyli tam, gdzie najbardziej powinien być ocieplany, bo tam jest nam najzimniej. Zamiast tego on jest, to jest <laughs> kozak nad kolano, cały puchowy, tak? Czyli mamy jakby ocieploną to całą część nogi, ale znowu jest przywiązywany rzemykiem, a więc z przodu jest wywiew ciepła, tak? Więc jakby ma być ciepło, ale nie ciepło. Poza tym nie jest nawet ładnie. Niemniej, przewijając w drugą stronę, to widzę, że ani ten poprzedni but, ani ten zdaje się nie mieć klientów, więc chyba jednak nikt się nie skusił na to. Ale zostańmy przy obuwiu. To, co za chwilę zobaczycie, to jest prawdziwe dzieło sztuki. To jest dzieło sztuki obuwia letniego. Mamy klapki w kształcie ryby.
Cóż, takie buty wydają mi się być przeznaczone albo dla osób z bardzo specyficznym poczuciem humoru, albo dla rybiarzy. I jeszcze tak zastanawiam, czy może kiedyś mojemu bratu e, nie sprawię takich klapków. To by było tak idealnie w jego zainteresowania. Ale przejdźmy dalej. Teraz mamy połączenie buta ze spodniami. Tylko że tak, rzeczy modowe, takie bardziej modowe na Ali, to oczywiście są kopie rzeczy z wybiegów, bo na przykład taki but um, rajstopowy, czy but właśnie połączony ze spodniami, to to już się przewijał ten model e, w kilka lat temu, wydaje mi się, faktycznie z wybiegów i, i kilka osób e, z tych sławnych nosiło. Natomiast te rzeczy, które są na Ali, to oczywiście są wykonane jak po najniższych kosztach, z jak najtańszych materiałów. Włożenie tego czegoś na e, nogę, jedną i drugą i tyłek, to wydaje mi się być e, nie lada wyzwanie. A odparzenie e, ciała wchodzi w gratisie. Ok, w kolejności następnej mamy koszulkę, która jest bardzo tania, więc nie można się po niej wiele spodziewać, natomiast <laughs> ja ją wybrałam dlatego, że ten nadruk to budzi mój niepokój, że tak się wyrażę, bo to jest, na tej, na tej koszulkach użyto grafik, które e, robią jakby złudzenie optyczne. Więc tutaj jakby była dziura w brzuchu. Po prostu nie wiem, dlaczego ktoś chciałby mieć no taką koszulkę. Chyba że lubi denerwować ludzi, bo y, to nie jest sobie zły pomysł. Jeżeli masz kogoś, kogo nie lubisz, a kto jest właśnie wrażliwy na takie rzeczy i e, na takie symbole, kształty i tak dalej, to wiesz, że masz się z nim spotkać, to idealnym pomysłem jest właśnie założyć taką koszulkę. Tak z czystej złośliwości. Ok, teraz mamy rękawiczki, które kojarzą mi się właśnie z, z burdelami, sorry, ale jeszcze kilkanaście lat temu to wydaje mi się, że była taka moda, bo bardziej było, wchodziliśmy w styl emo wtedy, czy tam właściwie scene, bo tak się to nazywa faktycznie. Ale chyba nawet wtedy to było jakoś ładniejsze, bo wtedy to jeszcze są takie, co mi się kojarzą z odpustami, które stoją pod kościołami, te wszystkie kramy. Więc nie no dobra, po prostu nie wiem, po co to istnieje.
Jeszcze znalazłam inne rękawiczki, które jakby mają to samo założenie, że są bez palców, tak? Tylko że one sięgają jakoś ponad łokieć i one jeszcze by pasowały do jakichś cosplayów, do e, nie wiem, jakichś sukienek, jakby ktoś naprawdę chciał wydziwiać, bo nieraz panny młode w domu mają takie rękawiczki, tylko jak mi się wydaje, że masz rękawiczkę, to już miej tą rękawiczkę, a nie e, bez palców. Ale te są szczególnie okrutne, bo to jest siatka. Wyobraźcie sobie takie połączenie, tutaj takie rękawiczki, a na nogach w tym samym kolorze kabaretki. To teraz mamy e, tatuaże, rękawy tatuaże. W moim odczuciu jedyny sens kupienia takich tatuaży, takich rękawów jest, jeżeli chcemy zrobić sobie jakieś zdjęcie, jakąś sesję zdjęciową, um, tylko może nie jak chcemy udawać, że mamy te tatuaże, mamy całe rękawy, tylko jak, no to jak cosplay, tak? Czy jakaś impreza przebierana, czy coś w tym stylu, no to faktycznie e, zrobienie sobie takich tatuaży jest okej wtedy, czy zrobienie, kupienie. Bo e, biorąc pod uwagę, że to jest właśnie ta um, siatka, ona niekoniecznie musi nam pasować pod kolor naszej skóry, więc co byśmy nie robili, to może się okazać, że i tak będzie widoczne, że tu się kończy tatuaż, a tatuaż, rękaw, nie? Potem to się jeszcze zsuwa. Pamiętam jeszcze, jak pracowałam w jednym sklepie, to mieliśmy takie spodnie, że na dziurach, tak jak była dziura, to e, była właśnie w formie jakby z materiału takiego, jak są rajstopy, to były jakby tatuaże zrobione. To znaczy, jak się faktycznie założyło je na siebie, te spodnie, to w tych dziurach były róże i to wyglądało, jakbyśmy mieli na nogach e, prawdziwe tatuaże, e, które przebijają nam przez te dziury w spodniach. Dobra, teraz jest Nicolas Cage. Była taka e, faza, taki moment, że Nicolas Cage grał w tak wielu filmach, że się wszyscy śmiali, że gdzie się nie spojrzy, to Nicolas Cage, więc w ogóle te bluzy, koszulki i wszystko, ale tutaj mamy i lepiej, bo tutaj mamy spodenki, czy slipki wręcz, bo można jako slipki to traktować, z twarzą Nicolasa Cage'a. Ale e, kolejny produkt jest jeszcze lepszy. Jest to najbardziej męski kombinezon, jaki znajdziecie. Jedynym jego minusem jest to, że poniżej pasa e, anatomia się nie zgadza. Ani z przodu, ani z tyłu.
Dobra, ostatni produkt, jaki wybrałam, on nie jest jakiś tragiczny i myślę, że w gusta niektórych ludzi pewnie by trafił, bo jest to lampa na ścianę w kształcie głowy goryla i lampa jakby zwisa mu z pyska. Tylko sęk w tym, że nie wydaje mi się, aby się zbyt często wykorzystywało głów goryla właśnie jako ozdoba naścienna, więc dla mnie jest to mega dziwne i mega takie kiczowate wykorzystanie właśnie takiej lampy. A ona nie kosztuje mało. Natomiast nie chodzi o to, że ja jestem przeciwna samej lampie jako takiej, bo znalazłam kilka innych, które są bardzo ciekawe. Ta na przykład mamy świecącego banana i uważam, że to jest bardzo ciekawe, bo jakie by nie było pomieszczenie, jakie by nie było minimalistyczne na przykład, to taki banan to jest bardzo fajny akcent i naprawdę nie ma jakiegoś takiego kiczowatego odczucia przy nim, no chyba że wszystko dookoła jest kiczowate, no to banan również będzie. Następnie mamy ptaki, które mają też te lampy w dziobach i może dlatego, że one są też takie drobne, małe i można je porozmieszczać w różnych miejscach. One nie przytłaczają swoją obecnością całego wnętrza, tylko mogą ładnie się skomponować. I one są tutaj w różnym wydaniu, są albo na półki, albo na ścianę, więc można je naprawdę bardzo fajnie umieścić w całym pomieszczeniu. Tym bardziej, że są i białe, i czarne. No i kolejne to są myszki trzymające takie lampy, żarówki. I też są różnej wielkości, kształtu, koloru, więc na jakimś biurku, na przykład jako lampka nocna, też się bardzo fajnie to sprawdzi, nie przytłacza, a takim będzie naprawdę bardzo przyjemnym elementem do wystroju pomieszczenia. A jeżeli już koniecznie chcemy coś wielkiego, no to jest złota głowa lwa. I ona też mi się już raczej kojarzy, bo na przykład lwy nierzadko były na drzwiach w starych domach, czy ogólnie często były wkomponowane w jakieś rzeźbienia mebli, kominków i tego typu rzeczy, więc ona jakoś się już obyła i wpasowała, przynajmniej w mojej świadomości, w wystrój wnętrz, w przeciwieństwie do goryla. Oczywiście, jakbym ja miała wybierać, to bym pewnie wybrała między tymi ptakami a e, myszkami, albo wziąłabym jedno i drugie, a lew jest dla mnie też już troszkę może zbyt przytłaczający. Mimo wszystko, jakbym chciała mieć coś takiego wielkiego, to bym wybrała lwa, a nie goryla. Niemniej ten lew kosztuje ponad pięćset złotych, więc no. No i okej, to wszystko w sumie e, chciałam Wam dzisiaj pokazać, czego nie kupiłam i czego nie kupię, no chyba że kupię te e, lampki kiedyś, tak jak mówiłam. A w każdym razie, e, niezależnie od mojej opinii, to oczywiście e, zostawię linki do tych produktów, jak je znajdę jeszcze mm, aktywne. E, możecie sobie je chociażby obejrzeć z bliska i e, Jak macie jakąś opinię, czy taką jak ja, czy zupełnie inną, to też zapraszam do komentarzy, do oceny filmu i do subskrypcji kanału. No a na dzisiaj to wszystko i dzięki za oglądanie i pa!